Czyli można powiedzieć, że poczucie sensu życia broni nas przed śmiercią w pewnym sensie. Ale drugie badania, i to dość bardziej spektakularne, to były badania przeprowadzone w 2019 roku, dokładnie w grudniu, i są to badania z University of California San Diego School of Medicine i przeprowadzone przez doktora Dilipa Jeste. On ma nazwisko Jeste. Jeste doktorem. I było ono opublikowane w Journal of Clinical Psychiatry i badania trwały, uwaga, 3 lata. To są bardzo długie badania, jeżeli chodzi o tą materię i przeprowadzone były na ponad 1000 osób w różnym wieku, czyli tam były dwudziestolatki, trzydziestolatki, czterdziestolatki, nawet znalazło się kilka badanych po 80 roku życia. I tutaj wnioski doktora Jeste są bardzo ciekawe, więc ja tutaj przytoczę taki długi cytat, gdzie jakby clue całego badania jest wyjaśnione. Więc doktor Jeste powiedział tak: wielu myśli o sensie życia i jego celowości z filozoficznej perspektywy, ale sens życia jest powiązany z lepszym zdrowiem, lepszym samopoczuciem i prawdopodobnie dłuższą długością życia. Ludzie z poczuciem sensu życia są szczęśliwsi i zdrowsi niż ludzie bez niego. W czasach młodości kryzys egzystencjonalny jest powszechny, ponieważ środowisko jest niestabilne i dynamiczne. Każdy z nas, który był w erze takiej młodzieńczości, liceum czy tam technikum, jak nie miał kryzysu egzystencjonalnego, to niech pierwszy rzuci kamień, byle nie we mnie. Dlatego, czyli środowisko było niestabilne w tamtych czasach i dynamiczne, dlatego sięgamy wtedy często po używki, szukamy szybkich przyjemności, które pozwolą nam zagłuszyć poczucie pustki.